Płatności kartą są coraz bardziej popularne. Ponad sześćdziesiąt procent osób wybiera transakcje bezgotówkowe, a aż dziewięćdziesiąt procent z nich to transakcje zbliżeniowe. Ale czy zastanawiałeś się kiedyś, co się dzieje z twoimi pieniędzmi w trakcie takich płatności? Po pierwszym sprawdzeniu przez terminal wszystkie informacje dotyczące płatności są szyfrowane i przesyłane do agenta rozliczeniowego. Tam badana jest ich poprawność, po czym wędrują dalej do organizacji płatniczych. Następnie organizacje płatnicze wysyłają do banku zapytanie, czy na twoim koncie znajdują się odpowiednie środki. Bank sprawdza i blokuje kwotę transakcji na koncie, o czym informuje organizację płatniczą i agenta rozliczeniowego. Zanim agent dostanie pieniądze z banku, mijają zwykle siedemdziesiąt dwie godziny. Aby jednak sprzedawca dostał pieniądze wcześniej, czyli w ciągu dwudziestu czterech godzin, to agent przelewa mu pieniądze ze swoich środków. I to wszystko dzieje się w kilka sekund. Szybciej niż gotówką. Wygodne, prawda?